Cześć. Odwieczny problem. Jak jest za zimno, marzymy, żeby było cieplutko. W momencie, kiedy jest fala upałów, chcemy, żeby było zimniej. Da się to wszystko jakoś pogodzić w dyscyplinie sportowej? O tym już za chwilkę. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Sezon urlopowy w pełni. Większość z Was zapewne spędza wakacje wygrzewając się w cieplutkim słońcu. Oczywiście zawody ligowe trwają, wchodzą już praktycznie w decydującą fazę. Zawodnicy naprawdę niejednokrotnie godzina 14, 16 w pełnym słońcu muszą zmagać się w rozgrywkach drużynowych Mistrzostw Polski na trzech szczeblach. Naprawdę nie można tego im zazdrościć, bo po prostu na pewno to do fajnych i przyjemnych rzeczy nie należy. Przygotowując dzisiejszy odcinek, zastanawiałem się długo nad tematem. Idealnym byłoby połączenie sportów motorowych, sportów żużlowych z czymś, co będzie po prostu odbywało się w chłodniejszej nieco atmosferze. Przeglądając strony internetowe, natknąłem się na takie wydarzenie, które miało miejsce tuż przed wojną, a dokładnie w 30 roku, 1930 roku w Zakopanem, gdzie odbyły się wyścigi, uwaga, nie na lodzie, ale na śniegu. Wersje lodowe już wcześniej na świecie były rozgrywane zawody na lodzie, na motocyklach specjalnie do tego przystosowanych z oponami, z kolcami. Natomiast w Polsce spróbowano wyścigów właśnie na śniegu. Wymyślono sobie to przy okazji takiej większej imprezy, połączonej niejako z takim piknikiem narciarskim. Właśnie w 30 roku na terenie obecnego Tatrzańskiego Parku Narodowego, i to jest właśnie bardzo ważna rzecz, odbyły się właśnie takie zawody. Dzisiaj jest to po prostu niemożliwe z uwagi na teren, który należy właśnie do tego parku krajobrazowego, narodowego, gdzie po prostu cisza, spokój, turyści, zwierzęta, ten numer by po prostu nie przeszedł. Impreza właśnie w tym 30 roku została zorganizowana przez Śląski Klub Motocyklowy.
Rozegrano to na bieżni lekkoatletycznej. Długość tutaj była dokładnie 886 metrów i zawodnicy ścigali się na dystansie 10 okrążeń. No taki powiedzmy klasyczne wyścigi motocyklowe. Wszystko, co kiedyś miało dwa koła, kierownicę i silnik, no służyło do tego, aby tego typu po prostu wyścigi sobie uprawiać. I to bez względu na to, czy to były wyścigi na torach zamkniętych, czy po prostu też wyścigi tak zwane miejskie, uliczne. Wśród zaproszonych gości na ten turniej byli również zawodnicy z innych krajów. Akurat Polacy okazali się na tyle gościnni, że pozwolili, w cudzysłowie oczywiście, wygrać te zawody reprezentantowi Niemiec, Hansowi Rederowi. Drugie miejsce zajął Marian Ripper z Krakowa i trzeci reprezentant Poznania Ildefons Czerniak. Jako ciekawostkę dodam, że również jak gdyby podnieść rangę tego samego wydarzenia, w tym turnieju wystartował Rudolf Breslauer. Dla niezorientowanych dodam, że był to pierwszy indywidualny mistrz Polski, z tym, że wtedy był podział na trzy klasy, były 250, 350 i 500. I właśnie pan Rudolf był pierwszym zawodnikiem, który zdobył dwa tytuły właśnie w tym pierwszym turnieju. On startował, wygrał wtedy w kategorii 350 i 500. Jeszcze jako ciekawostkę, po wojnie zmienił nazwisko na Edward Wrocławski. Z tego, co tu również doczytałem, oprócz właśnie tych klasycznych wyścigów odbyły się jeszcze trzy inne konkurencje, bardzo ciekawe. Mianowicie narciarz jadący za motocyklem, następnie były wyścigi sidecarów, a więc z tymi bocznymi wózkami i bardzo ciekawa konkurencja, skok w dal na motocyklu. Powiem, no dzisiaj szukając różnych udziwnień sportowych i tak dalej, no mogłoby to być również bardzo ciekawą dyscypliną, jak daleko motocykl rozpędzony przez żużlowca po prostu wykona swój skok. Dodam tylko, że przed wojną odbyły się jeszcze dwukrotnie takie turnieje. Niestety po wojnie zaprzestano, nawet nie podjęto tego, aby organizować jakiekolwiek turnieje towarzyskie, takie pokazowe.
Niejako ta jedna z konkurencji, którą tutaj przed chwileczką Wam przedstawiłem, zaintrygowała mnie do tego stopnia, jakby dzisiaj wyglądały takie zawody. Wyobraźcie sobie, przypuśćmy, zmagania takich par, gdzie właśnie na motorze zawodnik ciągnie innego zawodnika, który jest na lince przyczepiony i jedzie po prostu na nartach. Ja tutaj tak szybciutko sobie wymyśliłem Zmarzlik i Kamil Stoch, Patryk Dudek, Dawid Kubacki, Maciej Janowski, Piotr Żyła. No można by tutaj w nieskończoność, może zawodników zagranicznych. Ciekaw jestem, jakby taka rywalizacja wyglądała. Jedziemy, po prostu wygrywają najlepsi. No, byłoby bardzo dużo chyba uciechy i myślę, że też mogłoby się to cieszyć na pewno dużym, dużym zainteresowaniem kibiców. Teraz pisząc sobie scenariusz do tego odcinka, przypomniała mi się anegdota, bo powiem Wam, połączenie tych nart z żużlem dawno, dawno temu, to był gdzieś, podejrzewam, 94 rok, w tej pierwszej edycji słynnego teleturnieju Koło Fortuny, prowadził go wtedy Wojciech Pijanowski, literki wtedy obracała Magda Masny. Wśród pytań do odgadnięcia była po prostu osoba. I pamiętam, siedzimy sobie, oglądamy wspólnie tam niezłą paczką, popijamy napoje chłodzące i w pewnym momencie mój serdeczny kumpel, próbując niejako wyprzedzić temat, odgadujemy te hasła. Kto tam może być, kto tam może być. Literki zaczynają się składać już w dosyć czytelne hasło. Wychodzi, że poszukiwanym słowem, poszukiwaną frazą jest Wojciech Fortuna. Ziomal, bo taką ksywę miał nasz kumpel Marek, mówi, ale jak Wojciech Fortuna? O co tu chodzi? On kompletnie nie był związany, po prostu sport dla niego, no owszem, to były dyscypliny, ale nie interesowała go historia, a już tym bardziej historia związana ze skokami narciarskimi. Próbuję mu wytłumaczyć, że no, był taki skoczek. A Marek na to mówi, a ja to już wiem, o co chodzi. Wojciech, że od tego, który prowadzi, Wojciech Pijanowski, a Fortuna, że od koła Fortuny i stąd jest ten zlepek po prostu tego imienia i nazwiska.
Powiem wam tak, prawie kulaliśmy się ze śmiechu, bo to, co Marek, tą jego tok rozumowania po prostu rozwalił nas na maksa. Uświadomiłem mu to, że Wojciech Fortuna był to medalista Igrzysk Sapporo, który po prostu zdobył złoty medal. To było w 70, o ile dobrze pamiętam, przepraszam, w 72 roku. Jeden skok załatwił po prostu, no, wypalił jak z procy, załatwił całą konkurencję. I mówię Markowi, że podobny przykład, ale nieco w innej dyscyplinie sportu, rok później, w 73, Jerzy Szczakiel, też nikomu nieznany na takiej szerszej krajowej arenie, zdobywa tytuł mistrza świata. Po czym Marek tak, popijając kolejny łyk napoju chłodzącego, mówi tak, ale chwila. Tu żużel, tu narty, jak to? To on na motorze skakał na nartach? No powiem wam tak, system rozwalony został, kulaliśmy się chyba przez dobre 15 minut ze śmiechu, więc tego typu skojarzenia, a tym bardziej dla osób, które nigdy tych dwóch rzeczy nie oglądały, no dały taki, a nie inny rezultat. Kochani, powiem tak, bardzo i gorąco zapraszam do subskrypcji. Dlaczego tak często o to proszę? Subskrybując, tym samym dostajesz powiadomienia o kolejnych naszych odcinkach. Aby mój kanał mógł się po prostu dalej rozwijać, muszą być subskrypcje. To zwiększa zasięgi. Jeżeli one będą, te proste czynności wykonywane, pozwoli mi to na dalszą pracę i kręcenie kolejnych rzeczy. Chciałbym bardzo, żebyście w komentarzach napisali, wolicie bardziej wywiady, wolicie bardziej taką publicystykę, czyli wyszukiwanie różnych ciekawostek, czy też wolicie prezentację eksponatów z mojej kolekcji. Będę na pewno uważnie czytał i wsłuchiwał się w te wasze komentarze, bo chcę, aby ten kanał był coraz lepszy, bo to jest po prostu robota, którą robię po prostu dla was. Bez was ten kanał nie ma po prostu sensu. Także gorąco zapraszam. Pamiętajcie, subskrypcja to podstawa i jedziemy dalej z koksem. Do zobaczenia. Cześć.